Witam bardzo serdecznie wszystkich zapalonych graczy w kolejnym odcinku serii Fajowe Dziesiątki. O medach niemieckich już mówiłem, teraz czas na medy radzieckie. Tych medów jest aż 3 sztuki, bardzo podobne do siebie. Ale właśnie chcę teraz jak najszybciej o tych trzech medach zrobić filmiki, ponieważ od 1 listopada do 15 listopada obiekt, wierzchołek drzewa, obiekt 140 będzie o 30% tańszy oraz 30% będzie więcej zarabiać. No i chcę też niestety powiedzieć, że coś się przeziębiłem, jakoś źle się czuję. Możecie napisać jakieś wasze rady. Nie chcę iść do lekarza, myślę, że jakieś tam grzane piwko wystarczy. No ale zobaczymy, no mam nadzieję, że mi to przejdzie i że nie zachoruję poważnie. Ok, czyli tak jak mówiłem, od 1 listopada mamy obiekt 140 za 30% taniej. Ale w dzisiejszym odcinku mój pierwszy 10. radziecki med, czyli T-62A od patcha 7.5 już on jest dostępny. I do tego czołgu można w zasadzie w trzy linie dochodzić, czyli można jechać starymi medami od T34 poprzez T34-85, T43, T44 i T54. Można jechać czołgami lekkimi, jak ktoś lubi. LTTB naprawdę świetny. I zaraz będę kupował, znaczy dopiero właśnie pierwszego zakupię T54 LT. No, można też jechać tą dziwną drogą, dziwną, ponieważ obiekt 416 świetny, ze świetnym działem, ale nie wszystkim pasuje na przykład czołg A44. To kwestia przyzwyczajenia. Czyli tak jak mówię, drzewko dochodzące do obiekta 140 będzie tańsze, czyli T44, T54LT oraz obiekt 416. Możliwe, że odkupię sobie obiekta 416, będzie właśnie tańszy i dlatego teraz chcę szybciutko zrobić te trzy odcinki. No ale tak jak mówiłem dzisiaj <laughs> o obiekcie, o T-62A. Tak jak mówiłem, radzieckie czołgi 10 tieru jest aż 3 sztuki, a tak naprawdę gra tymi czołgami jest bardzo podobna. Jak widzicie, T-62A jest niby najcięższy, niby najwolniejszy, ale ma najszybsze prędkości obrotu oraz obrotu wieży. Obiekt 140, pyk, jest lżejszy, tam o niecałą tonę, ale ma lepszą prędkość, tylko że ma mniejszy prędkość obrotu wieży oraz prędkość obrotu. I najlżejszy jest obiekt 430, który o dziwo też ma najlepszy pancerz, ale za to Nie obraca się tak szybko, obrót wieży oraz prędkość obrotu ma gorszą niż T-62A. Z tym, że działo obiekta 430 jest najszybciej strzelające, z tym, że najcelniejsze i najszybciej skupiające jest działo czołgu T-62A, ale to wszystko nie różni się tak bardzo. Czas celowania 2, tam 2,1 w obiekcie 140, czy tam tu T34, T30, 0,35 celności w obiekcie 140. Tu trochę większa różnica jest w obiekcie 430, bo tutaj działo ma czas celowania 2,3 oraz 0,38 celności. Dlatego w tym czołgu mam zamontowany stabilizator pionowy oraz wentylację oraz ładowanie. Tu też mam najlepszą załogę przełożoną z Su-85B. A T-62A, przepraszam, ma najsłabszą załogę, ponieważ znowuż jego załogę pierwszą dałem na obiekt 140, a tutaj dałem zamiast stabilizatora pionowego optykę. Czyli na przykład jak na CW potrzebny jest czołg żwawy do optyki, on też ma najlepszy zasięg sygnału, ma bardzo dobry zasięg sygnału, plus optyka daje to właśnie dobrą możliwość pokazywania wrogich czołgów. A perki, no wiadomo, naprawa, żarówa to podstawa do takich szybkich medów, bo taki szybki med zdjęty na gąsce to już naprawdę kiepsko, więc warto mieć naprawę, warto mieć żarówkę, podstawa, nie? Oczywiście kamuflaż też się przydaje. Ja w tym czołgu mam zainstalowany jeszcze gładką jazdę, ponieważ nie mam tutaj stabilizatora pionowego, no oraz towarzyszy broni. Świeża załoga, dopiero budowana, więc dlatego najgorsza. <laughs> Tutaj w Wargaming pisze, że w zasadzie T-62A to jest czołg T-62, tylko z działem gwintowanym. I tak naprawdę T-62 był produkowany do tam 75 roku. 20 tysięcy sztuk zostało wyprodukowanych. Nie piszę tu ile było wyprodukowanych czołgów T-62A, czyli to jest T-62, tylko z działem gwintowanym. Dobra, lecimy na Szczecin. Trzymajcie kciuki, żebym wyzdrowiał i czuł się lepiej. Napiszcie mi jakieś sposoby. Czosnek z mlekiem, piwo grzane, piwo grzane. <laughs> O, jak fajnie nas rzuciło. Fajnie mówiąc, chodzi o to, że jest 50% na 50%. Nie jest tak, że u nas jest 30, a u nich 70. Ja się tam nie patrzę na te cyferki, bo cyferki nie grają, oczywiście, ale jednak czuje człowiek się pewniej. Na przykład, no, ja tak średnio pewnie się czuję z tymi esetkami, które tutaj niezbyt są skuteczne. Mapa bagno.
Dwie artylerie. No ja tutaj, co wam powiem, no to wam, co wam powiem, to wam powiem, ale wam powiem, że pojadę na standardową miejscówkę gdzieś w stronę H6. Tam będę starał się coś podświetlać. Nie wiem, co te setki moje, zobaczymy, co one zrobią. Takie niby nieskuteczne, ale to mogą być spoko ziomy lubiące imprezy i grę hardkorową. O, wszyscy tu za mną. Boom, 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 I want you in my room. No, więc nie czuję się najlepiej, mam nadzieję wyzdrowieć jak najszybciej. Na początku zazwyczaj sobie tutaj staję i zerkam, co przejeżdża. O, i jak widzicie, właśnie zauważyłem tego czołga. Zdjęty na gąskach i zniszczony. Oj, dobrze by było, żeby tamten zginął. Dobra, taka niebezpieczny strzał, bo mogłem dostać od artylerii. Tu chyba zaraz coś dostanie od arty. A, nikt nie dostał. Dobra. To na początku spróbujemy zniszczyć tamte czołgi. Jak grupowo, to grupowo. Nie będziemy tu owijać w bawełnę. Oczywiście wiadomo, FV trzeba zmiażdżyć, gdyż FV może mnie w kadłub jak strzeli, to może mi zabrać nawet full HP. Dobra, co my tu mamy za czołgi? Znikł mi w czeluściach podwodnych. Dobra, jedziemy. Oh my god! Nic nie zrobiłem i poniszczone czołgi. No rzadko się tak zdarza. Zazwyczaj coś muszę robić. Dobra, teraz wracam. Kurde, tylko 700 obrażeń. Wstyd. Faja, wstyd. Teraz wracamy się, gdyż oczywiście to jeszcze nie jest powiedziane, że mamy to wygrane. Tu trzeba jeszcze spokojnie postrzelać.
Tego ISA 4 spróbuję tu dorwać.
Движение невозможно. Не пробил. Не пробил. Гусеница восстановлена. Можно ехать. Гусеница сбита. Движение невозможно. Не пробил.
Coś tego ISA 4 nie mogę przebić. Muszę stąd ruszyć się szybko.
Гусеница восстановлена.
No jak widać, potrzebne dla tego czołgu jest naprawa, żeby on się szybko naprawiał. Maus, maus, maus.
Пробитие.
Maus, maus. Jedziemy, mauso!
Пробитие.
Dobra, na początku trzeba mausem. Wszyscy... O, trochę się skontował i od razu nieprabity.
Броня не пробита.
Teraz trzeba będzie w wieżę.
Не пробил.
Nieprabite. No i Maus się schował. Dobra, to jedziemy teraz przez środek. Bum, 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 bum. Są dwie artylerie, więc jak ja pojadę na środek bardziej, to raczej będę bezpieczny. A tu może będę miał jeszcze jakiś ostrzał. Zerknę. FV tam się wycofał. Dobra, to niech oni się tam biją. A ja tu spokojnie spróbuję. O! Ich med na kapie. Co za wstyd. Wstyd, wstyd. O, niestety zes. Dobra, boję się dostać od artylerii. To tak delikatnie się wycofuję. Leoś. No Leoś, wstyd. Moim zdaniem. Zagrałeś. Chowa się gdzieś tam. Bez sensu.
Dostałem od kogoś. Ja tu objeżdżam teraz. Oczywiście jadę z ciężkimi czołgami. Kurde, no niestety te obniżanie działa. Ale <laughs> to ja pojedę tak inaczej trochę.
Гусеница сбита. Движение невозможно. Борт поврежден. Гусеница сбита. Движение невозможно.
Kurde.
Гусеница восстановлена.
Broń mnie tam, obiekcie. Obiekcie, zniszcz go. Dobra. Zniszczony obiekt.
Есть пробитие. Уничтожен.
No! Taka sobie gierka, ale <laughs> przynajmniej szybciutka była. Pokazująca, że ten czołg jest żwawy i wychodzi na to, że nawet twardy. Zerknijmy tu na wynik. No, jeżeli chodzi o obrażenia, no to słabiutko, tylko 2600, ale wychodzi na to, że dosyć dobrze podświetlałem i nawet sporo zablokowałem na swój pancerz, bo otrzymałem 7 trafień, a przeżyłem. No i dosyć dobry nawet exp. I zarobek, no taki se. <laughs> Co to za medal? Ręka Boga. I zwiadowca. Zwiadowca to sobie? Nie wierzę. Faja?
A nie, to jakiś inny zwiadowca. Czyli czekajcie, aż sobie przeczytam. Wykryj pojazdy wroga, umożliwiając sojusznikom odebranie im 1000 PW w ciągu jednej bitwy. Aha, dobra, to tyle. W następnym odcinku obiekt 140, a później obiekt 430. Mam nadzieję, że delikatnie pomogę Wam w podjęciu decyzji, który czołg jest najlepszy. Ja na razie nic nie powiem, później podsumuję te trzy czołgi. Dziękuję za uwagę i zapraszam do następnych odcinków oraz na mojego streama. Na razie, trzymajcie się.